Miota nią jak szatan, powiedziałby Niatanek. Czyli test najtańszej kosiarki spalinowej ze sklepu Jula. Tak wygląda nasza kosiarka. Tu mamy filtr powietrza, zwykła gąbka. Tutaj mamy wlew paliwa. I co jest fajne w tych kosiarkach, że wlewamy zwykłe paliwo, nie musimy go mieszać z olejem, jak przy dwusuwowych kosiarkach, ponieważ ma własną miskę olejową. Bagnet do oleju i wlew znajdziemy po drugiej stronie. Trochę dziwna ta miarka, tak pod skosem, ale daje radę. Się uciapałem. No i mamy centralną regulację wysokości. To, co najważniejsze jest w tej kosiarce, że bęben mamy metalowy. Tak wygląda ostrze. Nie polecam kosiarek z plastikowych bęben, bo od kamieni potrafią się połamać. No i jedziemy z koksem. Tak to kosiarka spalinowa do cichych nie należy. Przy dłuższym koszeniu warto założyć nauszniki, po prostu potem głowa pęka przez parę godzin. No i tą kosiarkę już używałem całe lato, dopiero po, po lecie postanowiłem nagrać wam ten film, żeby opinia była poparta realnym użytkowaniem, a nie świeżo wyjętym z pudełka. Kosiarka kosiła dwa tysiące metrów kwadratowych co tydzień. Się nie psuje na razie przez pierwszy rok użytkowania. Spoko kosi. Ja nie używam zbiornika na trawę, ponieważ szybko trzeba go wymieniać. A tak trawę sobie zgarniam na kubkę i potem mam różne inne pomysły, co z nim, z nią robię. Do wysokiej trawy, takiej padniętej, ta kosiarka dwa kilowatowe za słaba. No a jak się zapcha, bo trawa jest jeszcze trochę mokra, no to niestety zabawa z czyszczeniem. No ale tak jest w każdej kosiarce. Ogólnie za pięćset złotych kosiarka z Jula, super sprawa.